Siema! Szachy są dość brutalną grą i bardzo często czasami wydaje nam się, że umiemy coś zrobić.
<laughs> No, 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 no.
Kurde, co jest? <clears throat> O cholera. O nie, nie, co jest? Nie, nie, nie tak, nie tak. Pomyliło mi się. Nie wiecie nawet, jaki to jest stres. Jak to się robiło? Hikaru pewnie patrzy. Natomiast przez to, że przez jakiś czas tego nie praktykowaliśmy, no to okazuje się, że jednak nam się to nie udaje podczas turnieju. Nie inaczej wyglądało to w moim przypadku, kiedy musiałem zamatować gońcem i skoczkiem przeciwnika arcymistrza na Titled Tuesdayu. Na pewno nie pomagał też fakt, że zdawałem sobie sprawę z tego, że jest to prawdopodobnie ostatnia partia w danej, w danej rundzie i Hikaru Nakamura, a wraz z nim jakieś szesnaście tysięcy osób na jego streamie oglądają moją partię. Nie żebym się jakoś tłumaczył, bo taka osoba jak ja powinna bez problemu zamatować gońcem i skoczkiem, ale jako że jestem prosty chłopiec z Brzozowa, popełniam błędy, to stwierdziłem, że nagram filmik, w którym uczę was właśnie tak matować, przy okazji ja sobie to poćwiczę. Także będę korzystać z czegoś takiego, co na Chess kropka comie nazywa się Endgames, czyli po prostu ćwiczenie końcówek. Tutaj zaznaczamy checkmates, Bishop and Knight, no i startujemy. Przede wszystkim musicie sobie zdawać sprawę z tego, że w tego typu sytuacjach zawsze wasze figury muszą współpracować. Niezależnie od tego, czy matujecie królem i hetmanem, czy matujecie gońcem i skoczkiem i królem, czy matujecie królem i wieżą, zawsze to wasze wszystkie figury muszą ze sobą współpracować. I nie inaczej jest w tym przypadku. Yy, zauważcie, że wszystkie figury są stosunkowo blisko siebie. Druga rzecz, o której warto pamiętać, to to, że nasz goniec chodzi tylko po połowie szachownicy. Czarnopolowy chodzi tylko po czarnych polach, białopolowy chodzi tylko po białych polach. I jak mamy czarnopolowego gońca, jesteśmy w stanie zamatować tylko na tych, w tych rogach. W tym rogu i w tym roku nie, zama- nie zamatujemy przeciwnika, więc skoro nasz goniec jest czarnopolowy, spychamy króla do tego rogu. Co więcej, to jest taka sytuacja, która jest dość prosta, ponieważ tutaj jest mat w dwóch ruchach. Wystarczy zagrać tutaj, spychamy przeciwnika, matujemy chłopa, no i jest easy. Tutaj drugi przykład też jest dość prosty, to znaczy nasz goniec i skoczek są już bardzo blisko, przeciwny król jest już w rogu, w którym chcemy, żeby był, natomiast tutaj trzeba trochę uważać, żeby nie zapatować. Jeżeli zagramy tu, no to jest pat. Zawsze, i to jest druga taka zasada, gdzie jak macie trochę więcej czasu, powinniście się nad tym zastanawiać, zawsze musicie myśleć o tym, gdzie przeciwny król może sobie iść, bo bardzo łatwo jest zapatować i bardzo łatwo jest przeciwnika wypuścić z tego rogu. Także to, co ja tutaj zagram, to oddam Dwa ruchy przeciwnikowi, żeby mój goniec był bliżej. I zauważcie, teraz jak zagram tu, przeciwnik idzie tu, ja sobie wracam tutaj i teraz mogę dać szacha. Przeciwnik musi iść tutaj i zawsze, gdy mamy króla i gońca, tutaj przeciwny król jest w pacie i nasz skoczek dostarcza mata. Także to jest takie em, dość proste, wydaje mi się, do zapamiętania. Natomiast teraz zaczyna się cały problem, jeżeli chodzi o matowanie gońcem i skoczkiem, ponieważ jeżeli gramy z kimś, kto, kto choć trochę zna się na szachach, liznął, jak to się mówi, końcówek, to on będzie wiedzieć, że jeżeli ma króla, to będzie najpierw starał się go trzymać w centrum, a potem będzie uciekać nim do rogu przeciwnego. I tutaj zaczyna się cała zabawa, bo o ile zepchnąć gościa do białopolowego, białego rogu nie jest trudno, bo sam będzie tam zmierzał, tak sprawić, żeby on znalazł się w tym rogu lub w tym rogu, już tak łatwo nie jest. I teraz ja wam pokażę taką, nie chcę powiedzieć, że sztuczkę, ale taki trik, dzięki któremu wielokrotnie będziecie w stanie e, oponenta zagonić do tego rogu. Pierwsza rzecz jest taka, że chcemy, żeby nasz skoczek robił coś takiego. To znaczy nasz skoczek robi fikumiku, tak to jest tak zwana metoda chyba W. Metoda W to się nazywa, ponieważ jak zrobicie wolne, proste linie, no to wychodzi taka literka hops, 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 hops. Takie W. I zasada jest taka, że nasz skoczek zawsze chcemy, żeby znalazł się na polu B sześć. Kontroluje on to pole. I teraz odchodzimy sobie królem gdziekolwiek. I teraz ten król może chodzić tylko po tych dwóch polach, ponieważ przeciwny, bo, ponieważ nasz skoczek kontroluje te pola. Więc teraz używamy naszego gońca i w tym momencie bardzo ważna rzecz, o której bardzo często ludzie zapominają i przez to nie umieją zamatować, a mianowicie gdy matujemy gońcem i skoczkiem, musimy chłopa, chłopowi oddać niejednokrotnie kilka temp. I tutaj ja chciałbym, żeby ten król był tutaj, bo wtedy zagram goniec G jeden i będę kontrolować to pole. Więc odchodzę sobie gońcem gdziekolwiek, dopiero teraz lecę tutaj. No i to już jest tak jakby połowa sukcesu za nami. To, co chcemy robić dalej, to podchodzić skoczkiem, żeby ten skoczek również ograniczał przeciwnego króla. Jeżeli podejdę królem tutaj, to przeciwnik wróci i nagle ucieknie tutaj i tutaj, więc nie chcę podchodzić królem jeszcze, chcę podejść skoczkiem. Jeżeli król by podszedł tu, to wtedy dajemy szacha, podchodzimy, jest git. Natomiast gdy ten król podchodzi tutaj, to teraz jest najtrudniejszy moment i podczas matowania arcymistrza to właśnie tutaj się wysypałem, ponieważ trzeba podejść królem, a następnie ruszyć skoczkiem na to pole. I to wygląda tak zupełnie abstrakcyjnie, no bo po co coś takiego robić w ogóle, nie? Ale chodzi o to, że nasz skoczek na czarnym polu kontroluje białe pola i możemy użyć naszego gońca do tego, żeby zablokować resztę czarnych pól, na które może wychodzić przeciwnik. Czyli jak zagramy coś losowego, no to przeciwnik ucieknie tu, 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 tu i jest lipa. Natomiast jeżeli zagramy tu, bo przeciwnik mógł iść tu, no to teraz on musi iść w tę stronę, ale tutaj okazuje się, że nasz skoczek kontroluje te dwa pola, nasz goniec kontroluje to pole, nasz król kontroluje to pole, więc podejdziemy sobie gońcem, żeby to jeszcze ograniczyć i znowu Yy, nie wiem, możemy zagrać sobie gońcem na przykład tutaj, żeby zamykać tego przeciwnego króla w klatce. I teraz ten król, pomimo tego, że już tutaj był prawie na wolności, to dzięki temu, że nasz skoczek i goniec sobie e, wszystko odbierali, no to teraz możemy złapać opozycję i znowu mamy dokładnie to, co mieliśmy ze dwie minuty temu, tylko już kapkę wyżej. Wcześniej oddałem jeden ruch, żeby zagrać gońcem tutaj, teraz oddaję ruch, żeby zagrać gońcem tutaj i odebrać to pole. I tak samo jak w tamtym przypadku zagraliśmy skoczkiem i przeciwnik próbował tutaj uciekać, to teraz robimy tak, tak. No i teraz już jest przeciwnik, już jest złapany w tej klatce. On już nigdy poza ten, powiedzmy, poza te pola nie będzie w stanie wyjść. No i teraz podchodzę sobie spokojnie królem, szachuję gońcem, no i w zasadzie teraz to już nie ma takiej jakby jednej metody. Ja zawsze wolę odchodzić sobie tutaj, oddaję jeden ruch przeciwnikowi po raz kolejny, daję szacha, no i gościu dostaje mata. I to jest takie dość proste, jeżeli sobie puścicie to, co wam pokazałem wcześniej kilkukrotnie, potem sobie sami poćwiczycie, to zobaczycie, że będziecie w stanie matować swojego przeciwnika bez problemu. Natomiast tutaj mamy taką trochę wyjątkową sytuację, a mianowicie sytuację, w której nasze figury nie są za bardzo skoordynowane. Przeciwny król jest w centrum, no i musimy go próbować spychać. I zauważcie, że pierwsza rzecz, którą ja zawsze robię, to podchodzę królem. Niezależnie od tego, co by się działo, ja chcę podejść królem jak najbliżej jego króla, a następnie podchodzę sobie gońcem i znowu królem. I znowu spycham. To, co teraz robię, nie ma konkretnego znaczenia. Ważne jest to, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że jak nasze figury są blisko siebie, to możemy tego przeciwnego króla spychać. I zauważcie, że ten król przeciwnika zawsze koniec końców <clears throat> będzie schodził i my będziemy mogli go w jakiś tam sposób odcinać, tak żeby on nie mógł wyjść poza, poza dany obszar. No i teraz łapię sobie tę opozycję. Zauważcie, że gdyby przeciwnik poszedł tu, to nasze, nasz goniec blokuje te pola i byłbym w stanie zagrać skoczkiem sobie tutaj i odebrać te pola i on z tej klatki już by tutaj nie wyszedł. Natomiast przeciwnik poszedł tutaj, znowu podchodzę sobie królem, przeciwnik już jest w rogu i to jest dla nas jasny sygnał, że jest git. I teraz to, co musimy zrobić, to ustawić właśnie naszego skoczka w taki sposób, jak chcieliśmy wcześniej. To znaczy, chciałbym nim zagrać tutaj, ale będzie pat, bo zawsze <laughs> musicie uważać na to, gdzie ten król może się znaleźć. Chciałbym podejść królem, ale też będzie padł, pat. E, więc to, co ja chcę zrobić, to najpierw ustawię sobie gońca tutaj i teraz ustawiam skoczka tutaj. I zauważcie, mamy tę kluczową pozycję, tylko że obróconą o powiedzmy dziewięćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt stopni w y, kontekście tego, co widzieliśmy wcześniej. No i teraz, gdy już mamy to ustawienie, no to pamiętamy o tym, o tym i po prostu matujemy. Czyli tu oddajemy, ruszamy tu, Żebym teraz nie zrobił czegoś głupiego. Ale podchodzimy tutaj, podchodzimy tutaj, podchodzimy tym skoczkiem, żeby on kontrolował te pola. I teraz jakby przeciwnik podszedł tutaj, tak jak mieliśmy w poprzednim przykładzie, no to robimy tutaj, odbieramy to pole, potem podchodzimy tutaj i on jest w klatce, z której nie może wyjść. Tutaj przeciwnik z jakiegoś powodu zdecydował się podejść tutaj. I teraz ja podchodzę królem i nic złego się nie dzieje, bo zauważcie, że gdyby król poszedł tu, w tym momencie, to to pole jest kontrolowane tutaj i tutaj. E, także idziemy tu, nie, nic się złego nie dzieje, podchodzimy. Okej, <laughs> okej, okay, zamotałem się trochę. Także wybaczcie, drodzy widzowie. E, ale tutaj po prostu podejdę sobie królem. Podejdę sobie królem. I muszę to ustawić w taki sposób, jak było. Czyli tu, żeby przeciwnikowi odebrać to pole. Dobra, więc robimy tak. Robimy mały odwrót rzymski. Teraz wracamy sobie gońcem i będziemy mieć podobną sytuację, jaką mieliśmy wcześniej. I teraz znowu jesteśmy w stanie zamknąć tego przeciwnika w klatce. Także pomyliłem się, zdarza się. Natomiast teraz zawsze, jest, gdy poprawnie to robimy, to zawsze mamy tę możliwość, że jesteśmy w stanie ułożyć bardzo podobną pozycję. No i teraz jak król jest naprzeciwko tego króla, on może odejść tutaj, co nie? No i ja wtedy zagrałem sobie koniem i ten król sobie odszedł, bo zagapiłem się. Natomiast tutaj oczywiście najpierw trzeba odebrać to pole, potem podchodzimy skoczkiem, teraz dajemy szacha skoczkiem i w końcu udało nam się to zrobić, co mieliśmy wcześniej. Podchodzimy królem tutaj, tutaj. No i mamy dokładnie tę samą pozycję, którą mieliśmy wcześniej, tylko że na, po drugiej stronie e, szachownicy. I teraz odchodzimy sobie skoczkiem, oddajemy jeden ruch, dajemy szacha i matujemy. Także to było <laughs> dość dziwne, dość trudne, no ale pokazuje to, że nawet zawodnicy, którzy teoretycznie umieją, no czasami się trochę gubią, ale to nie jest jeszcze koniec świata. To znaczy najczęściej mamy tak jakby dwie próby. Jeżeli się pomylimy, to jesteśmy w stanie w tym, jeżeli mamy, znamy dobre, dobrą sekwencję posunięć, to jesteśmy w stanie yy, w pięćdziesięciu ruchach się zmieścić. Ok, no i ostatnia pozycja. Podchodzimy sobie królem, podchodzimy sobie królem i cały czas spychamy króla przeciwnika. Tutaj mogę podejść czy to tu, czy to tu, raczej nie ma większego znaczenia. Przeciwnik, zauważcie, idzie od razu do rogu, co jest bardzo miłe z jego strony, ale no wiecie, to jest komputer, on widzi, jakie są najlepsze ruchy. No i teraz podchodzimy sobie skoczkiem i zauważcie, znowu mamy dokładnie tę samą pozycję, o której mówiliśmy wcześniej. Nasz goniec tutaj kontroluje, nasz jego król, będąc tutaj, kontrolował pole A siedem, natomiast teraz już tego nie kontroluje.
I robimy tak, jak robiliśmy wcześniej, czyli podchodzimy królem i teraz jesteśmy w stanie tego króla <clears throat> przeciwnika zamknąć w tej klatce, czyli gramy tu, gramy tu i on już tutaj nigdy nie wyjdzie. No i to, co teraz musimy, musimy zrobić, to zamknąć go jeszcze bardziej, wypuścić go w tę stronę na jeden ruch, zamknąć go, no i potem robimy dokładnie tak, jak pokazywałem wam wcześniej. Także tutaj najdokładniejsze jest król, król G sześć. Tu, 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 tu i tu. Także <laughs> udało się. Oczywiście zeszło mi dość długo, bo po pierwsze skasztaniłem w czwartym podejściu, tłumacząc wam, sam się zamotałem, a po drugie, no starałem się wam tłumaczyć. Także pamiętajcie o tym, że matując królem i gońcem i skoczkiem, musicie za każdym razem starać się łapać tego króla do, do rogu, który który, którego, którego gońca mamy. No i wtedy zawsze to się uda. Pamiętajcie o tym W, które robimy skoczkiem i za każdym razem będzie wam się to udawało. W sumie nawet fajnie, że udało, że popełniłem błąd, a potem i tak się udało to naprawić, no bo to też pokazuje, że no każdy z nas popełnia błędy, zresztą widzieliście to podczas Titled Tuesday'a. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał, mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś mądrego. Trzymajcie się cieplutko, polecam szachowo kropka p l i do usłyszenia następnym razem. Siema!